Kanale Kruszynka od nowa. Kochani, wyjątkowa chwila, wyjątkowe momenty, wyjątkowy film, bo wjedziemy tam w czarną dziurę, w czarną taką otchłań, ale to zaraz więcej o tym. A teraz zobaczcie, popatrzcie, przepiękna panorama Roztocza. Tu jest przepiękna panorama Roztocza, kochani, wjechaliśmy, zagubiliśmy się na Roztoczu. My, jak to my razem z Kruszynką, uwielbiamy takie momenty, takie chwile, po to, by też i wam pokazać, jak piękne jest Roztocze, jak, jak ono wygląda, takie Roztocze nieznane. Zrobiłem tutaj jakieś tam zbliżenie, by wam troszeczkę może to przybliżyć bardziej, ale kochani, nie ma upiększaczy, życie jest jakie życie, też jest tutaj cmentarz między innymi, ale tym tutaj nie będziemy się więcej zagłębiali w tą tematykę. W każdym razie jedziemy w nieznane, jedziemy w nieznane, będziemy jechali bardzo takimi ciekawymi drogami, a dokładnie chodzi o takie y, kaniony. Powiedz, jak to się nazywa? Powiedz.
Wąwozy lessowe.
Właśnie, to są wąwozy lessowe.
Tak.
Tak, o dokładnie.
Nie są to piaski, tylko les.
Lesy, czyli tak, sama nazwa mówi, że to są lesy, tak.
Glina, ni to glina, ni to piasek, takie coś, tak.
Okej. Czyli jedziemy do wąwozów lessowych tutaj Roztocza, kochani.
Tak.
Yy, szczerze mówiąc, yy, chwilę tutaj wam yy, tak, tak, tak uchylimy rąbka tajemnicy nagrywania naszych programów. Przed chwilą dosłownie były nadawane z tego miejsca transmisje na żywo i by wam pokazać właśnie te wąwozy lessowe, ale się okazało, że jak tylko tutaj wjechaliśmy, tutaj ciut niżej, inter, sygnał internetowy zaczął zanikać i dlatego robimy tak zwanego dubla, po to, by wam pokazać to w lepszej jakości, byśmy to zobaczyli, widzieli, jak to tak naprawdę jest.
Tak. Tak. Tak.
Kochani, ciekawostka. Wjeżdżaliśmy tutaj w nieznane, no i jadąc, jadąc właśnie z tej strony, wjechaliśmy tam prosto i okazało się, że o, trzeba było szybko się wycofać, bo tam koniec drogi, koniec świata, ale my sobie tutaj jedziemy tą drogą, by wam pokazać wąwozy lessowe. Wąwozy lessowe, one się znajdują na Roztoczu w południowo-wschodniej Polsce, a dokładnie w pobliżu Zwierzyńca. Także tak to wygląda. Kochani, zobaczcie, taka ciekawostka, jak to wygląda tutaj. Będzie coraz więcej tego, będzie coraz straszniej, coraz fajniej, ale to wszystko by wam pokazać. Ja tutaj powyłączam, poprzełączam, po to by wam pokazać. Zobaczcie, jak to od spodu wygląda.
Jest wysoko.
Jak to od spodu wygląda. Jak to od spodu wygląda. Widzicie, tutaj są takie drzewa, drzewa, korzenie dokładnie tych drzew. Okej, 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 okej.
I z mojej strony oczywiście też
Tak, odpalamy, jedziemy i jedziemy dalej. Dobra, możemy sobie ruszać z powrotem, by wam to wszystko pokazać. Kochani, a w oddali co widzimy, zobaczcie, przepiękna panorama Roztocza znowu nas tutaj onieśmiela swoim, pięk-, swoim pięknem, swoim, swoją, swoim majestatem.
panorama.
Tak to wygląda, brak mi słów, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem i bardzo się cieszę, że, że tutaj jesteśmy, tak to wszystko tutaj jest. Zjeżdżamy oczywiście z górki, znowu dzisiaj zjeżdżamy z górki, dzisiaj znowu podjeżdżaliśmy pod kolejną bardzo wysoko, wielką górę. Jedna z transmisji na kanale Życie od Nowa jest już dostępna, zobaczycie u źródeł Roztocza, co takiego ważnego się wydarzyło, jak pięknie i za darmo, podkreślam słowo za darmo, można spędzać wakacje, wolny czas, relaksować się na Roztoczu. Kochani, takie, takie wyjątkowe chwile, takie wyjątkowe obrazy to tylko właśnie znajdziecie tu na kanale Życie od Nowa, na kanale Kruszynka od Nowa, bo to jest piękno natury, to jest piękno natury. Ja nie będę jechał szybko, by pokazać wam to, przybliżyć to wszystko, byście mogli sobie zobaczyć, zauważyć, jak to wszystko wygląda. Ojejku, jejku, super, super, super. Dzisiaj jest bardzo gorąco, dwadzieścia osiem stopni, a przed nami co? A przed nami właśnie zjazd w dół, coraz niżej, coraz niżej i jedziemy sobie właśnie, zaraz wjedziemy do takiego dużego, potężnego właśnie wąwozu lessowego, którego właśnie tutaj początek już mamy, już go widzimy, już go poznajemy, już go podziwiamy.
Tak. Tak.
Pięknie to wygląda, tu wszystko widać, że drzewo gdzieś tu upadło, było przecinane, odcinane, by była droga dojazdowa. No to fajnie, chwała tym, co to zrobili, a my sobie jedziemy dalej w dół, jedziemy sobie dalej w dół. Pięknie to wygląda, super. Tak. Myślę, że tutaj jak są obfite opady deszczu, to <laughs> potok, potok wody może płynąć sobie, prawda, tak z samej góry.
No, jest tak, na pewno. Mm. Tak.
O, tutaj jakoś się przeciśniemy. Tak, dokładnie. Tak to piękno, to jest właśnie piękno Roztocza. O, i dojeżdżamy już właśnie do, do końca wąwoz, wąwozów lessowych. Kochani, jeszcze taka chwila, taka krótka refleksja, zobaczcie.
E, czekaj, wyjmę potęgę tego.
Tak. Potęgę tego, tak. Tak to wygląda. Okej. Okej.
Nie ma jak pokazać.
Właśnie, ciekawostka, by pokazać.
Ja pok- nagram filmik i tak pokażę go jeszcze.
By to pokazać, jak to wygląda. Fajnie. No i cóż, tak jak widzimy, kamera pokazuje, że dojeżdżamy do takiej jednej z głównych ulic. A właśnie tutaj
A to w tym regionie takich wąwozów jest bardzo, bardzo dużo. Bardzo, bardzo wiele, może piękniejszych, ale ten jest najbardziej uczęszczany po prostu.
jest bardzo dużo. Tak. Najbardziej uczęszczany. Nieważne jaki, nieważny często czy nieczęsto, ważne.
Mhm. Chodzi o to, o dostępność mi chodzi, wiesz?
Tak. To dla Was od nas. Zapraszamy na kanał Życie od Nowa i na kanał Kruszynka od Nowa.
Hej, pa!
Hej, cześć, trzymajcie się, trzymajcie się, kochani. Hej.